Siemaneczko wszystkim. Rząd U S A przekazuje ponad dwa miliardy dolarów w bitcoinie do Coinbase. trzydzieści tysięcy bitcoinów mogłoby zbić cenę bitcoina znacząco, który na chwilę obecną kosztuje sześćdziesiąt sześć tysięcy dwieście. Jednakże na maxdata app nadal tych przelewów nie widzimy. Dlatego ja spokojnie czekam na rozegranie momentu halvingu, który już w okolicach dwudziestego kwietnia. To jest kanał Julian Crypto i to nie są porady inwestycyjne. A dzisiaj porozmawiajmy o altcoinach. Sieć SKALE nawiązuje współpracę z Antier Solutions, aby uruchomić program akceleracyjny dla startupów Web trzy, mający na celu wspieranie innowacji blockchain. Od momentu opublikowania tego newsa token S K L zyskał do Bitcoina w ostatnie osiem godzin o ponad osiem procent. SKALE Network wypuściło również newsa, w którym ogłosiło uruchomienie DripVerse na swojej sieci, mając na celu wzbogacenie ekosystemu aktywów cyfrowych dla twórców i deweloperów, oferując brak opłat za gaz i wysoką skalowalność. Również po tej informacji token SKALE jest na ponad ośmioprocentowym zysku w ostatnie osiem godzin. Token S U I wprowadza natywny token DeepBook, Deep z airdropem N F T w celu zwiększenia płynności i funkcjonalności handlowej na swojej platformie. Token Deep oferuje korzyści, takie jak niższe opłaty dla aktywnych traderów i zachęty dla dostawców płynności. Użytkownicy mogą uczestniczyć w zarządzaniu i podejmowaniu decyzji poprzez stejkowanie tokenów Deep, a sam token S U I po ogłoszeniu tej informacji w stosunku do Bitcoina na chwilę obecną nie miał wzrostów, a spadki cenowe około trzy do czterech procent w ostatnie dziesięć godzin. Na szerszym interwale, czterogodzinowym, widzimy, że token S U I w stosunku do Bitcoina przez ostatnie dwa tygodnie jest na ponad dwudziestoprocentowym wzroście. Czy waszym zdaniem jest to dobry moment na zakup czy na sprzedaż takiego coina? Lecimy dalej. Token Space I D wprowadza usługę Merlin Name Service, umożliwiając uproszczone i intuicyjne interakcje z Bitcoinem na łańcuchu Merlin za pomocą nazw czytelnych dla człowieka. Space I D ułatwia transakcje bitcoinowe, pozwalając na korzystanie z prostych nazw, takich jak na przykład Alice dot Merlin zamiast długich adresów portfela. Dzięki tej usłudze zmniejszone jest prawdopodobieństwo popełnienia błędów podczas wysyłania bitcoinów i pomaga w tworzeniu unikalnej tożsamości cyfrowej. Po opublikowaniu tej informacji token Space I D najpierw zaliczył około czteroprocentowe spadki do ceny bitcoina, a następnie wzrosty około sześcioprocentowe, na chwilę obecną na około czteroprocentowym wzroście w ostatnie piętnaście godzin w stosunku do ceny bitcoina.
A na szerszym interwale widzimy, że token Space I D jest na odreagowaniach wcześniejszych wzrostów i przez ostatnie dwa tygodnie do Bitcoina stracił ponad dwadzieścia procent. Kolejne pytanie do Was, czy uważacie, że to jest dobry moment na łapanie tego coina na potencjalnym dołku, czy dobre będzie dalsze oczekiwanie na dojście do jeszcze niższych poziomów wsparcia? Fetch A I ogłasza znaczącą zmianę polegającą na połączeniu tokenów F E T, Ocean i Ajax w nowy token A S I, mając na celu wzmocnienie sojuszu superinteligencji i wymagając zatwierdzenia społeczności przez głosowanie. Ta zmiana wymaga oczywiście głosów społeczności. Głosowanie zostanie zakończone szesnastego kwietnia i pytanie, czy waszym zdaniem tokeny F E T lub Ajax mogą po takim newsie zyskać? Na chwilę obecną token Ajax bez zmian, a token F E T na nieznacznym, około dwu do trzyprocentowym wzroście po opublikowaniu tej informacji. A na czterogodzinowym interwale widzimy, że token F E T oczywiście na ogromnych wzrostach przez ostatnie dwa miesiące ponad dwieście procent zyskał do Bitcoina, a to wszystko jest związane z hypem na sztuczną inteligencję. I coiny właśnie związane ze sztuczną inteligencją będzie arcyciekawie rozgrywać w trakcie tej hossy na ich potencjalnych odreagowaniach, które być może się pojawią, aczkolwiek nie jest to, pamiętajmy, nie jest to nigdy gwarantowane. ZetaChain współpracuje z Galxe, aby wprowadzić Bitcoin Drop dla pionierskich Bitcoin Smart Contracts, zwiększając interakcję DeFi z Bitcoinem. Wprowadzają nowy standard Z R C dwadzieścia, pozwalający aplikacjom zarządzać Bitcoinem i innymi aktywami tak, jakby były na jednym łańcuchu bloków. Po tej informacji token Zeta na chwilę obecną nie zmienił swojej wartości, ale zwróćcie uwagę, co ciekawe, w stosunku do Bitcoina wydawałoby się, jest na dość solidnym wsparciu. Czy waszym zdaniem to wsparcie zostanie zrespektowane? Jeżeli miałoby zostać zrespektowane, potencjalne kilku lub kilkunastoprocentowe wzrosty w stosunku do ceny Bitcoina, a jeżeli nie, spadki nawet do następnego poziomu wsparcia, czyli historycznego all-time low, około czterdzieści procent w dół. Oczywiście, czy te coiny będą zyskiwać, czy spadać, to będzie przede wszystkim uwarunkowane dynamiką ceny Bitcoina. Na chwilę obecną Bitcoin jest na dużym zysku z ostatnich dwóch miesięcy, więc jest co ewentualnie tracić. Niemniej jednak przed nami czwarty halving, pod który rynek ewidentnie grał i te wzrosty były między innymi tym halvingiem już spowodowane. Pytanie jeszcze, czy tuż przed halvingiem nie pojawi się ostatnia fala wzrostowa, ostatnia w domyśle w kwietniu, a tym samym czy po samym halvingu nie rozpocznie się fala dłuższych spadków, być może między innymi spowodowanych właśnie tymi przelewami na prawie trzydzieści tysięcy bitcoinów. I zwróćcie uwagę na sam koniec Max Order Book, jeżeli mielibyśmy wymierzyć głębokość, co to znaczy trzydzieści tysięcy bitcoinów. Na chwilę obecną Zaledwie osiemset bitcoinów jest w stanie zbić cenę do poziomu sześćdziesiąt pięć dwieście. Czyli jeżeli wziąć cenę bitcoina i wyrysować od obecnego momentu sześćdziesiąt pięć dwieście, to jest około półtora procenta spadku. Czyli ekstrapolując trzydzieści tysięcy bitcoinów mogłoby tę cenę zbić ponad trzydzieści siedem razy bardziej. Czyli możemy sobie zadać pytanie, jak bardzo te trzydzieści tysięcy bitcoinów byłyby w stanie zbić cenę. I jeżeli by wykonać proste przemnożenie, to trzydzieści siedem razy bardziej, czyli około pięćdziesięciosiedmioprocentowe zjazdy, jeżeli, jeżeli te bitcoiny miałyby zostać sprzedane z ręki. Oczywiście prawdopodobnie to się nie stanie. Prawdopodobnie rząd U S A nie jest aż tak bezmyślny, żeby kliknąć sell market trzydzieści tysięcy bitcoinów. Najprawdopodobniej proces dystrybucji będzie rozłożony w czasie, a tym samym należy również wziąć pod uwagę, że najlepszy moment właśnie do dystrybucji takich bitcoinów dla rządu U S A może być właśnie w momencie największych euforii na rynku, czyli tuż przed lub zaraz po czwartym halvingu, kiedy to ekscytacja może sięgnąć kluczowych poziomów, które pozwolą upłynnić tak dużą liczbę bitcoinów bez znacznej utraty ich wartości, bo to jest kluczowe dla rządu U S A. A zatem korekty jak najbardziej tak po halvingu. Jakie? Będziemy to obserwować na podstawie danych on-chain i danych giełdowych, starać się te lokalne dołki złapać. Ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.